Witam w drugim odcinku Prawdziwe Życie B M G Drive. W dzisiejszym odcinku postaramy się, znaczy postaramy się, musimy iść do pracy i nie wiem co jeszcze, zobaczymy. Więc idziemy już do pracy. Zaparkowałem już, więc idziemy już do lawety i czekamy na zlecenie. O, co jest ten, ej, to jest ten Mercedes, co wczoraj, wygląda jak nowy. Ścimy już w lawecie i jedziemy. Mam nadzieję, że zaraz zlecenie jakieś wpadnie. Takie łatwe, szybkie, takie sam raz, mam nadzieję. Pamiętaj o sobie i dzwonku. Staram się, a dla was to jest chwila, a dla mnie bardzo dużo. Z, z góry dziękuję. O, zlecenie. Nawet mamy blisko, więc fajnie. Musimy się nawrócić. O Boże, mam jakieś Audi. O, no szczęście nie to w skałach. Ale jak to jest? Ale jak to auto w skałach wygląda? Boże, już no idę zobaczyć, jak to auto wygląda. Ja mam, Jezus, jak to musiała być prędkość. O Boże. No nasze to wygląda nawet git. Co to jest za auto? Skoda jakaś. Boże, mamy to Audi, au, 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 Boże, Audi. Drzwi się nie są zamknięte, muszę pomóc im. O, działa. Aha, nie działa. O, działa. No, mm, drzwi się nie są otworzyć, muszę od drugiej strony chyba. Co jest? Nie no, muszę od drugiej strony iść. Ale masakra, jak to auto wygląda. O, działa. Ciekawe, czy mogę wyjechać. Ale ładna od środka, szkoda auta. Ciekawe, jaka wina. O, ale ładne. Znaczy, to jest brzydkie, bo rozwalone, hehe. Wyciągamy linę już. Musimy chyba podjecha-, podj-, podjedziemy pod auto lawetą, będzie lepiej. Próbujemy już podjechać do la-, na lawetę. Drzwi zamkniemy. Co za drzwi? Trudno wstawiam je.
O. Idealnie zderzaka nie ma, więc fajnie się złożyło. Teraz z innej perspektywy. Fajnie, fajnie idzie. Idealnie nawet. No i git. Zamykamy te drzwi. Co za uporczywe drzwi. No, nie da się jej zamknąć. Muszę przywiązać. O, działa. Już idzie, idziemy schować lawetę i będzie git. I idziemy na bazę. Już gotowe, ale idę jeszcze zobaczyć na tą, na tą Skodę czy coś. O Boże, masakra. Policja? A to są nawet jakieś ślady chyba, jak tylko wlecieli z zakrętu. Boże, masakra. Jedziemy już na bazę. O Boże, minąłem bazę przecież. Muszę go i nawrócić tu. Na przystanek jadę. Nie, legalnie wszystko nie, nie zauważę. Prawie. Cofamy. Wiele na posesję i nawrócę. Idealnie. I na bazę już. Szef pozwoli nam się przejechać tym Mercedesem, więc idziemy. Ale fajne, ładne, wow. Więc idziemy. Ło, jakiś... U, ten, yy, A M G. Wow, fajnie. Ale brzmi w ogóle tak wow. Ale, ale fajne. To jest takie, takie auto, takie dream. A to nie tyle paliwa pali. Ale wow. Zaparkujemy tu. Czekamy na zlecenie już. O zlecenie. No wracamy. Nie wiem, czy to można, ale trudno. Nie no, można raczej.
O Boże, cała ciężarówka rozwalono, rozwalono. Policja. Ale odległość w ogóle od ciężarówki. Ale tu musiała być prędkość. Boże. Ale Range Rover, co to jest? Nie mów, że ja tu biorę, to srebrny coś. Tą kupę jakąś. O Boże. Ja to biorę. Wiedziałem, że należy to dać. To jest cały tył rozwalony. Boże. Podobno dwie osoby umarły, umarli, umarły. Czy jakoś tak. O Boże. Muszę przeparkować tego Range Rovera, żeby mieć miejsce. O, ty, ale ładny. Coś taki, taki no można powiedzieć, S U V. No nie no, to jest S U V taki rodzin. Idziemy. Boże, masakra. Ciężko będzie w ogóle to dać. Na lawetę. Boże, to chyba jest, nie wiem, czy to jest a, jakiś... Nie wiem, jak to jest marka samochodu. O, idzie, idzie. O, idealnie. Idealnie. O, co, co to było? Ale tył mu podskoczył, widzieliście to? Boże. A jak to wygląda? Muszę poprawić troszkę. O, idealnie. Bo rozkładamy, znaczy składamy już lawetę. Idziemy już na bazę, więc szybko poszło nawet. Niestety, przepraszam bardzo, ale skraszowało mi grę, więc musimy wyobrazić, jak tam stoi rozwalone auto i laweta, więc bardzo przepraszam, ale nie moja wina. Wracamy już do domu. I dniówkę mamy, czyli sto złotych, więc mamy pięć tysięcy dwieście na koncie. Dużo. Ogród może, mu, ogród może w następnym odcinku zrobimy. Znaczy żwirek T P, bo mamy tam taką błoto ziemię, więc bez sensu, brzydko wygląda. A chcę mieć taki ładny ogródek, wiecie o co chodzi.
Na dzisiaj to już tyle. Mam, mam nadzieję, że odcinek się spodobał i że zostawicie suba i dzwonka i lajka oczywiście. Jak nie, trudno, ale mam nadzieję, więc fajnie. Pa!